Witaj. Nazywam się Izabela Konwińska i zajmuję się hipnoterapią i terapią regresywną. Zapraszam Cię dziś do doświadczenia sesji hipnoterapii ukierunkowanej na polepszenie jakości snu. Pamiętaj, że każda hipnoza to autohipnoza. To Ty podejmujesz decyzję, aby poddać się stanowi głębokiego relaksu i wykorzystać go do zasiania ziarna pozytywnej zmiany w swojej podświadomości. A także przez cały czas masz kontrolę nad przebiegiem procesu. Zacznijmy więc. Ułóż się teraz wygodnie, znajdując optymalną, najbardziej komfortową pozycję ciała. Zamknij oczy i weź parę głębokich, naturalnych wdechów. Wyobrażając sobie, że wdychasz do swojego wnętrza rozluźnienie. Z każdym wydechem natomiast wydychasz ze swojego ciała wszelkie napięcie. Właśnie tak. Wdech, rozluźnienie. Wydech, odpuszczasz napięcie. Zauważ, że każdy oddech staje się coraz bardziej równy i zrelaksowany. Wyobraź sobie, jak odprężenie rozlewa się łagodną falą po całym Twoim ciele i dociera do najdalszych zakamarków, aż po koniuszki palców. Ciało robi się przyjemnie ciężkie. Z każdym wdechem jest coraz spokojniej i spokojniej, a Ty odpływasz coraz głębiej i głębiej w ten przyjemny stan rozluźnienia. Zauważ, że wszystkie dźwięki, które słyszysz, stają się częścią tego doświadczenia, komfortu i relaksu.
I zastanawiam się, czy byłbyś teraz w stanie zlokalizować to miejsce w Twoim ciele, które jest najbardziej rozluźnione. Skup tam swoją uwagę i zobacz i poczuj, jak ten absolutny spokój i odprężenie promieniują na całą resztę Twojego ciała. Wypełniają i obejmują całą Twoją postać. Odpływasz głębiej i głębiej, dalej i dalej, w ten świat na granicy jawy i snu, gdzie liczysz się tylko Ty i Twoje wewnętrzne doświadczenia. Głębiej, głębiej, tam gdzie Twoja podświadomość otwiera się i oczekuje, aby przyjąć korzystne dla Ciebie sugestie. Wyobraź sobie teraz, że przed sobą widzisz czerwone drzwi. Na drzwiach widzisz dużą, wyraźną siódemkę. Podchodzisz do drzwi i widzisz, że są zamknięte. Popychasz je, a drzwi z łatwością otwierają się przed tobą. Wchodzisz do środka i delikatnie zamykasz je za sobą. Jesteś w czerwonym pokoju. Wszystkie ściany są czerwone. Meble także są czerwone. Ten pokój symbolizuje wszystkie negatywne obciążenia, których chcesz się pozbyć. Czerwony kolor w jakiś sposób podnosi cię na duchu, bo wiesz, że w stanie głębokiego relaksu będzie to naprawdę łatwe. Rozejrzyj się teraz dookoła i zdecyduj, w którą stronę najlepiej pójść. Zgromadź wszystkie swoje zasoby, wszystkie swoje mocne strony i rusz w kierunku widniejących w oddali pomarańczowych drzwi.
Na tych drzwiach widnieje cyfra sześć. Szóstka na pomarańczowych drzwiach. I kiedy podchodzisz do drzwi, zastanawiasz się, co jest za nimi. Otwierasz drzwi siłą swojego umysłu i wchodzisz do środka, do pięknego, jasno-pomarańczowego pokoju. Ten pomarańczowy pokój symbolizuje Twoją chęć osiągnięcia spokojnego, niezakłóconego, dającego energię snu. To świetnie, bo z całą pewnością wiesz, że jest to możliwe. Wszystko, czego chcesz wystarczająco mocno, możesz osiągnąć. Poczuj tę pewność i zabierz ją ze sobą, podchodząc do znajdujących się w dalekim rogu pokoju żółtych drzwi. Na żółtych drzwiach wisi wielka cyfra pięć. Kiedy wchodzisz do żółtego pokoju, czujesz, jak wypełnia cię optymizm. To uczucie niczym ciepło rozlewa się po całym twoim ciele. Dociera do najgłębszych zakamarków twojego umysłu. Ten piękny, jasny, żółty pokój jest jak nagły przebłysk słońca. Jest wspaniały, a twoja nadzieja rośnie w nim z chwili na chwilę. Podejdź teraz do znajdujących się na końcu pokoju zielonych drzwi. Zielonych drzwi, na których widnieje cyfra cztery. Kiedy wchodzisz do tego pokoju, zielonego jak drzewa wiosną, czujesz, że ta zieleń niesie ze sobą obietnicę wszystkich tych pozytywnych rzeczy, które mogą się wydarzyć. Zielony pokój symbolizuje relaks i odprężenie. Z każdym twoim oddechem rośnie twoja determinacja, aby zdrowy, głęboki sen stał się dla ciebie codziennością.
Zobacz teraz, jak dosłownie przed twoimi oczyma pokój zamienia się w bujny ogród, wypełniony żywą zielenią młodych liści na drzewach. Czujesz, że odpływasz coraz głębiej. Zauważasz niebieskie drzwi. Niebieskie drzwi z ogromną cyfrą trzy. Ten kolor niebieski jest jasny i radosny. I tak właśnie się czujesz, kiedy odpływasz głębiej, głębiej, coraz dalej w stan spokoju i odprężenia. I zauważasz, że możesz rozluźnić się jeszcze trochę bardziej. Właśnie tak. Głębiej w ten cudownie spokojny stan rozluźnienia. Odpływasz głębiej i jeszcze głębiej. Widzisz kolejne drzwi w kolorze indygo. Na tych drzwiach widzisz cyfrę dwa. I kiedy otwierasz te drzwi, orientujesz się, że patrzysz w bezkresne niebo. Ogarnia cię uczucie zupełnego spokoju, totalnego spokoju i wyciszenia. I kiedy twój umysł odpływa coraz głębiej w stan relaksu, unosisz się lekko, odpływając w wyższe stany świadomości. Kiedy tak płyniesz, czujesz się cudownie, aż w końcu widzisz przed sobą osobliwe drzwi. Drzwi są fioletowe i widnieje na nich cyfra jeden. Wiesz już, że stanowisz jedność ze wszystkim tym, co cię otacza. I otwierasz się na wszystkie korzystne dla ciebie sugestie.
Kiedy wchodzisz do fioletowego pokoju, widzisz białe światło, mieniące się różnymi odcieniami fioletu. Wejdź teraz w to światło i poczuj, jak twój umysł otwiera się na dobroczynne sugestie. Zastanawiam się, czy mógłbyś wyobrazić sobie, że jesteś w osobliwym, ogromnym pomieszczeniu. Pomieszczeniu, które wygląda jak hangar. Jest tu rzeźko i przyjemnie. Jedyną rzeczą, którą się tutaj znajduje, jest ogromnych rozmiarów zegar. Skądś wiesz, że ten zegar zawiaduje twoim snem? To zegar twojego snu. Spójrz na tę imponującą żelazną konstrukcję, która trochę być może kojarzy się z wieżą Eiffla. Ażurową i choć ciężką, to jednocześnie sprawiającą wrażenie lekkiej, jakby przewianej powietrzem. Działanie zegara ostatnio szwankowało i nadszedł czas, aby się temu przyjrzeć i naprawić zegar. Obejdź teraz zegar i stań za nim, tak aby stanąć twarzą w kierunku tylnej tarczy. Przyjrzyj się dobrze. W niektórych miejscach zegar zardzewiał. Faktycznie miejscami zgromadziło się bardzo dużo rdzy i nazbierały się jakieś śmieci, stare, zeschnięte liście, które przywiał wiatr, a które utknęły w ażurowej konstrukcji. Nic dziwnego, że sen nie był idealny. Nadszedł czas na generalne porządki. Trzeba wyczyścić i naoliwić zegar twojego snu. Wyobraź sobie więc teraz, że do akcji wkracza specjalna ekipa sprzątająca. Możesz ją sobie wyobrazić, jak tylko chcesz. Popatrz tylko, jak wygląda ta ekipa, która właśnie wkracza do hangaru i zbliża się do zegara.
Czy są to mężczyźni, czy kobiety? Jak liczna jest to grupa? A może to wcale nie ludzie? Może zwierzęta? Albo jakieś zupełnie inne istoty? Zobacz to. Może zabrać ci chwilę, zanim obrazy w twojej wyobraźni wykrystalizują i się ustalą. I to jest w porządku. Możesz po prostu zdecydować się na tę wersję, która najbardziej do ciebie przemawia, wydaje ci się najatrakcyjniejsza, a może nawet najbardziej śmieszna? To ty decydujesz. Popatrz, jak wyglądają i jak zachowują się sprzątacze. Jakie narzędzia do sprzątania mają. Skiń teraz głową, dając im znak, aby zabrali się do pracy. Zobacz, jak ochoczo to robią. Zamilknę na moment, a ty daj im teraz chwilę na rzetelne wykonanie ich zadania. Poobserwuj, jak doprowadzają zegar do idealnego stanu. Za chwilę znów usłyszysz mój głos. Świetnie. Sprzątanie i czyszczenie zostało ukończone. Zobacz, jak wszystkie elementy zegara lśnią teraz czystością. Pozostało jeszcze jedno. Trzeba naoliwić wszystkie, nawet najdrobniejsze elementy mechanizmu, tak aby zapewnić płynność ich działania.
Zobacz, jak ekipa sprzątająca wykonuje teraz to zadanie. Z pietyzmem oliwi każdy, najmniejszy nawet trybik zegara. Doskonale. Zadanie zostało ukończone. Ekipa może teraz odejść, a ty obejdź jeszcze raz zegar, wracając do miejsca, z którego widać przednią tarczę. Zróbmy teraz eksperyment. Mocą swojego umysłu ustaw teraz wskazówki na tę godzinę, o której chcesz zasypiać. Świetnie. I prześledź teraz przebieg swojego snu. Poobserwuj, jak od początku do końca, do godziny, o której chcesz się obudzić. Wskazówki zegara poruszają się płynnie i miarowo, przy akompaniamencie miarowego tykania mechanizmu. Wskazówki powoli płyną, kiedy ty zapadasz w coraz głębszy sen. Głębiej i głębiej. Wskazówki miarowo płyną, kiedy ty śpisz mocno i głęboko, czerpiąc z tego mocnego i głębokiego snu energię na następny dzień. Wskazówki miarowo płyną, kiedy ty napełniasz się energią, a cały twój organizm przestawia się na moduł snu i odnawia swoje siły witalne. Wskazówki miarowo płyną, kiedy twój umysł głęboko relaksuje się, odpływając w sobie tylko znane rewiry, gdzie oczyszcza się i kalibruje. Wskazówki miarowo i płynnie zbliżają się do godziny, o której chcesz się obudzić.
Wskazówki docierają teraz do godziny, o której chcesz się obudzić. Budzisz się. Poczuj, co to za uczucie. Obudzić się pełnym energii, zrelaksowanym i wypoczętym, pełnym chęci do życia. A wszystko to dzięki płynnie i miarowo działającemu mechanizmowi zegara Twojego snu. Od dziś każdej nocy cieszysz się głębokim, rewitalizującym snem. Każdego ranka budzisz się wypoczęty i pełen chęci do życia. Wieczorem z przyjemnością kładziesz się spać, bo wiesz, że twój sen jest głęboki i wspaniale odnawia cały twój organizm, ciało i umysł. Spójrz jeszcze raz na błyszczący czystością i naoliwiony zegar twojego snu i poczuj, jak bardzo wdzięczny jesteś za ten genialny mechanizm. I jeśli teraz wracasz do swojej codziennej aktywności, odlicz w myślach do pięciu i na pięć otwórz oczy, wracając do tu i teraz, zabierając ze sobą uczucia spokoju, wdzięczności i optymizmu. A jeśli idziesz teraz spać, zaśnij spokojnie, wiedząc, że twoja mądra podświadomość w trakcie snu będzie nadal potęgowała i umacniała w tobie poczucie spokoju, odprężenia i relaksu. Dobrej nocy.